A to dwa najpopularniejsze powody, dlaczego musisz dolewać oleju do silnika. Słuchajcie, pierwsza sprawa, pierścienie tłokowe mogą być po prostu zapieczone. Kiedy do tego dochodzi? Kiedy używacie słaby oleju, jeździcie w trybie long life lub macie wyeksploatowany silnik. Co w takiej sytuacji zrobić? Najprościej zacząć od wymiany oleju poprzedzonej płukaniem silnika Engine Flush od Venola. Druga sprawa, uszczelniacze zaworowe. Zobaczcie, to jest uszczelniacz. Kiedy jest zużyty, puszcza olej po prostu, który po prowadnicy zaworowej sobie ścieka do komory spalania. Silnik najczęściej wtedy puszcza dyma po, po dłuższym postoju, ale w ogóle po prostu musicie dolewać olej. W takiej sytuacji najlepiej te gumki po prostu wymienić. Jeżeli nie macie jednak pieniędzy, czasu lub samochód już po prostu jest to nieopłacalne, bo macie stary samochód, wlejcie Engine Seal od Venola, to jest numer sześć trzy dziewięć dwieście pięćdziesiąt, to jest preparat, który spowoduje, że ta gumka po prostu spuchnie i uszczelni te, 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 te przecieki oleju. No i działa dopiero po około pięciuset kilometrach, także nie oczekujcie, że od razu Wam zadziała, musicie przejechać pięćset kilometrów, zareaguje z gumą i wtedy po prostu zaczniecie dolewać mniej oleju. Bardzo fajny, praktyczny, praktyczny preparat.